Sponsorem programu jest Orlen.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Maciej Kot, dwudzieste siódme miejsce w Zakopanem na Wielkiej Krokwi. Są punkty. Jak ważna jest to dla Ciebie informacja?
No, ciężko powiedzieć, jak ważna, no jakaś skala by się przydała. Wiadomo, że to też nie jest tak, że na te pojedyncze punkty czekałem tyle lat i jakby to jest spełnienie moich marzeń i nie wiem, jakiś wielki kamień spadł mi z serca. Natomiast wiadomo, że długo o te punkty walczyłem. Mówiłem też na turnieju, że gdzieś potrzebne jest takie przełamanie i to przełamanie dzisiaj nastąpiło i jakby pierwszy taki cel na tej checkliście dzisiaj został odznaczony. Wiadomo, bardzo fajny dzień, w końcu sporo radości na skoczni, ze skoków. Punkty tutaj w Zakopanem, w tej atmosferze, w tak szczególnym miejscu też smakują bardzo dobrze. Ale no, trzeba patrzeć teraz w przyszłość, na kolejne tygodnie, na kolejne wyzwania, które też na pewno nie będą łatwe, bo tak mówię, to jest jakby pierwszy cel na tej checkliście dopiero odznaczony.
Klingenthal, Engelberg, Oberstdorf, Gappa, Innsbruck, Bischofshofen, Wisła i Zakopane. Czy traciłeś cierpliwość powoli?
Zdecydowanie tak. Myślę, że mogę o tym otwarcie mówić, że tej cierpliwości zaczynało brakować. Była już duża frustracja. Myślę, że też wiadomo, brak kwalifikacji czy w Engelbergu, czy w Garmisch. Później ta Wisła, z którą też wiązałem duże nadzieje, była, no można powiedzieć, śmiało taką porażką. Natomiast no, czasami też ważne jest, jak taką porażkę przyjmujemy, jak do niej podchodzimy i czy sprawia to, że jesteśmy silniejsi, czy nie. Ten tydzień tutaj na miejscu wykorzystałem, mam wrażenie, bardzo dobrze, jeżeli chodzi o, o trening. To, o czym mówiłem już po kwalifikacjach, że było bardzo intensywnie, ale to też jakby opłaciło się i, i pokazało, że ta ciężka praca w końcu przyniosła taki wymierny rezultat. Także fajnie byłoby, gdyby te punkty pojawiły się wcześniej, bo myślę, że wtedy można by było też tu w Zakopanem walczyć o, o trochę inne rezultaty. Natomiast wiadomo, no lepiej późno niż wcale.
To były dobre skoki, podsumowując?
Myślę, że pierwszy skok w dzisiejszym konkursie to był najlepszy skok tej zimy oddany w Pucharze Świata. Myślę, że śmiało mogę tak powiedzieć. Wiadomo, z wyższej belki niż później zawodnicy z czołówki, ale, ale naprawdę fajny, daleki, który dał mi w końcu sporo radości. Druga seria nie była już aż tak udana, trochę więcej, można powiedzieć, e, takiej fantazji tam się wkradło, ale też myślę, że mogłem sobie na to pozwolić, żeby skoczyć trochę właśnie swobodniej, zaryzykować i też no, cieszyć się z oddania skoku właśnie w tej takiej super zakopiańskiej atmosferze.
Dziękuję, gratuluję.
Dziękuję bardzo.